Drużyna Team Delta wygrała w pierwszym turnieju Vectra Cup Enemy Territory Quake Wars. Na finał przyjechali do Radomia gracze z całej Polski.
Eliminacje do turnieju odbyły się w sieci. W sieci też powstały drużyny. W wielu wypadkach ludzie, którzy utworzyli poszczególne zespoły, po raz pierwszy w realnym świecie, a nie w wirtualnym, spotkali się w Radomiu.
Wirtualnie były zapoznania, zapoznania wirtualne, potem dwie osoby spotkały się, nas spotkaliśmy się z dwiema osobami, poznaliśmy się lepiej, no i teraz przyjechaliśmy poznać się z resztą drużyny.
Dla organizatorów najtrudniejszy był etap eliminacji, ale najwięcej nerwów było przed finałem, bo trzeba było przygotować salę i stanowiska dla graczy oraz przede wszystkim szybką sieć.
Przygotowania zajęły miesiąc czasu. Wydawałoby się, że to jest impreza w, na trzy klany, czyli osiemnaście osób, ale to jest jednak duże przedsięwzięcie logiczne.
W samym finale w Radomiu wzięły udział trzy najlepsze zespoły, każdy po sześciu graczy.
Według mnie eliminacje nie były zbyt trudne. Losowanie, rozstawienie zespołów, jakie dokonała tutaj Vectra, która organizuje turniej, było bardzo dobre, bardzo dobrym posunięciem, gdyż w eliminacjach praktycznie żaden zespół, który był wcześniej typowany do dojścia finałów, nie spotkał się razem ze sobą. No i po prostu te typy, które padły na początku, sprawdziły się w późniejszej fazie eliminacyjnej i te same klany właśnie doszły do finałów.
Po kilkugodzinnej rozgrywce ostatecznie zwyciężył Team Delta. Zdaniem uczestników i obserwatorów z zajmujących się grami portali internetowych, radomski turniej był bardzo dobrze przygotowany.
Jeżeli chodzi o taki LAN, w którym jest tylko jedna gra, to jest to jedna z lepszych organizacji. Bardzo małe poślizgi były. W zasadzie gdyby nie ten popsuty router, to by praktycznie wszystko odbyło się zgodnie z czasem. No poza tym dofinansowania, obiady, nocleg, wszystko sponsorowane przez Vectrę, to się naprawdę bardzo rzadko zdarza.
Na razie po turnieju opadają emocje, ale organizatorzy już zapowiadają kolejne rozgrywki.